Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, shalom, witajcie kochani, bardzo się cieszę, że możemy się zobaczyć i spotkać, że możemy wspólnie się dziś znowu nad tym słowem, które nam Pan Bóg daje, daje w Kościele, możemy pochylić. I przyznam, że jest to dla mnie też o tyle ciekawe i dotykające, że w dzisiejszym pierwszym czytaniu mamy fragment Księgi Jonasza, księgi, którą bardzo lubię, jest bardzo krótka, ma tylko cztery rozdziały i, i historię Jonasza właściwie chyba każdy z nas zna, tak? Historię człowieka, który jest posłany z misją nawrócenia do, do swoich wrogów, do Niniwitów. Ma ich nawrócić i co więcej, on wie, że Pan Bóg rzeczywiście tego dokona, także skoro wzywa go do tego, żeby pójść do, do Niniwitów, że oni tam mają usłyszeć to Boże przesłanie, to na pewno się nawrócą, bo Pan Bóg chce tego dokonać. I właśnie wtedy podejmuje decyzję, że jednak nie, że jednak będzie uciekał, dlatego że no, to są jego wrogowie, tak? Wyrządzili krzywdę jemu, jego narodowi, tak? On, on y, żyje w takim poczuciu y, krzywdy od nich y, i nie chce tego nawrócenia, tak? On nie chce, żeby, żeby mieszkańcy Niniwy się nawrócili. On chce po prostu tak po ludzku, żeby ich spotkało to, na co zasłużyli, tak? Żeby ich spotkała zasłużona kara. Tymczasem jest to historia, która właśnie mówi o tym, że Bóg się lituje nawet nad złoczyńcami, tak? Że Bóg chce nawrócenia grzeszników przede wszystkim. Ale skupmy się na Jonaszu, to jest niezwykle ciekawa postać, mimo, tak jak wspomniałem, bardzo bliska. No właśnie, znamy tę historię, tak? Kiedy, kiedy Jonasz, słysząc to, to wezwanie Pana Boga, idzie na, na okręt w kierunku Tarszisz, czyli zupełnie w przeciwną stronę niż, niż Niniwa. Tam następuje to, ten sztorm, tak, burza na morzu. Okazuje się, że, że wina leży po stronie Jonasza. On sam się zresztą do tego przyznaje, mówi, co, co ci marynarze tam mają zrobić. Wyrzucają go do wody, tam go połyka ta ryba i, i ona go wypluwa na, na ląd. Oczywiście to jest historia edukacyjna, tak? Jonasz nie jest postacią historyczną. Czy jest bardzo małe prawdopodobieństwo, bo są takie tezy, które próbują to udowodnić i z jakimś tam nawet sukcesem, ale spokojnie możemy przyjąć, że jest to historia edukacyjna i też nam to nie zaszkodzi. No więc Jonasz idzie, idzie do Niniwy, zaczyna głosić, o czym mamy dzisiejsze pierwsze czytanie. No i później Kiedy mieszkańcy Niniwy jednak podejmują post, podejmują ten wysiłek nawrócenia, no to on sobie siada, prawda, na, na górce i, i patrzy, co tam się będzie działo, czy rzeczywiście e, jakiś ogień z nieba spadnie i, i pochłonie jednak tych Niniwitów, no ale się okazuje, że nie, tam jest historia z tym rycynusowym krzewem, który nad Jonaszem wyrasta, później robaczek go zżera, e, krzew usycha, więc Jonaszowi jest bardzo źle, bo praży go słońce, tak, i, i tam ciepły wiatr go smaga. No i Pan Bóg mówi, no tobie jest żal tego krzewu, a, a mi ma być nie żal ludzi, którzy nie odróżniają lewej ręki od prawej, prawda? Czyli ci Niniwici po prostu jako taki bardzo pierwotny, pierwotny ród. I wiemy, że ta historia tak naprawdę się nie kończy, nie? Jeśli sobie sięgniecie do Pisma Świętego, no to czwarty rozdział właśnie się, e, czwarty rozdział, no i cała księga kończy się taką niepewnością. No co z tym Jonasz zrobi, tak? Czy przyjmie tą Bożą perspektywę, czy jednak będzie trwał przy swoim pragnieniu zemsty i, i jakiejś takiej zawiści? Kochani, dlaczego Jonasz jest taki bliski? No w pierwszym odruchu moglibyśmy powiedzieć, no nie, no Jonasz, weź się nawróć, e, e, popatrz, że Pan Bóg jest miłosierny i względem ciebie, i względem, i względem Niniwitów, ale zobaczcie, czy czasami nie jest tak, że właśnie żyjemy w takim doświadczeniu, że owszem, oglądamy cuda Pana Boga, widzimy, jak Pan Bóg działa, słyszymy świadectwa różnych ludzi, czasami nawet to my się nad nimi modlimy i widzimy owoce. Natomiast e, trudno nam doświadczyć w naszym własnym życiu, tak? Trudno nam zobaczyć <coughs> tę Bożą interwencję w naszym własnym życiu. I możemy, tak jak Jonasz, mieć jakieś takie poczucie mm, opuszczenia, e, poczucie krzywdy, tak? E, poczucia nawet może wykorzystania, może nawet przez samego Pana Boga, nie? Tutaj Jonasz mówi tak, moich krzywd nie pomściłeś, ale litujesz się nad moimi wrogami, to jeszcze ja mam być narzędziem w tym wszystkim, prawda? Więc owszem, Jonasz mógł mieć takie doświadczenie, mógł mieć takie uczucia i czy czasami nie jest tak, że my mamy dokładnie tak samo? W tym wszystkim oczywiście rodzi się pewne pytanie, tak? Pewien szczegół, który może nam umknąć w tej historii, ale jest niezwykle ważny. Pan Bóg rozmawia z Jonaszem, nie rozmawia z Niniwitami. Pan Bóg polega na, na Jonaszu, polega na jego mądrości, wrażliwości, empatii. Widzi w nim współpracownika, a o Niniwitach, jak już wspomniałem, mówi, to jest naród, który nie rozróżnia lewej i prawej, tak? O nich się trzeba zatroszczyć. I teraz, kochani, to pytanie właśnie polega na tym, nie? Czy za cenę bliskości Boga jesteś w stanie zgodzić się no właśnie na takie doświadczenie, tak? Jonasz miał tę bliską relację, bezpośrednią relację z Panem Bogiem. On z nim rozmawiał, on traktował go jako, zobaczcie, nawet można powiedzieć partnera, przyjaciela, tak?
Był z nim blisko. I Pan Bóg był blisko z Jonaszem. Pan Bóg bardzo ufał Jonaszowi. Ufał, że, że ten Jonasz go zrozumie, że będzie potrafił postępować jego drogą, że będzie widział sens w tym Bożym planie, jaki, jaki on ma względem Niniwitów. Czy ty, mając takie czy podobne do, do Jonaszowych doświadczenia, czy również zdobędziesz się na to, że, że jednak ta relacja, ta przyjaźń z Bogiem będzie ważniejsza niż różne cuda i, i, i takie doświadczenia spektakularne w twoim życiu? Ostatecznie jest to pytanie właśnie, czy będziesz wierny, tak? Nie tylko wtedy, kiedy dzieje się, dzieją się jakieś cuda w twoim życiu, ale też właśnie wtedy, kiedy wszystko jest przeciwne, tak? Nawet nie to, że się nie dzieją, tak? Te cuda. Nawet nie to, że nie masz doświadczenia, ale masz doświadczenie zupełnie przeciwne, tak? Jakby, jakby wszystko w ciebie uderzało, tak? Czy, czy w tych sytuacjach, czy w tych doświadczeniach również będziesz wierny Panu Bogu? No właśnie, kochani, no to to jest takie pierwsze pytanie. Następnie to nastawienie Jonasza, zobaczcie, bardzo wyraźnie widać to, z, jaką, z jakim on ładunkiem emocjonalnym idzie w tę misję, widać w sposobie głoszenia. Zobaczcie, pierwsze czytanie nam dzisiaj mówi, że Jonasz wyszedł na ulicę Niniwy, która była rozległym miastem, tak? Trzy dni pieszo trzeba było przejść, żeby od krańca do krańca Niniwę przemierzyć. I Jonasz idzie i już w pierwszym dniu głosi jeszcze czterdzieści dni i, Nini, i Niniwa zostanie zburzona, tak? Tam absolutnie nie ma wezwania do nawrócenia, zobaczcie. Tam nie ma żadnej perspektywy, tak? Jeśli się nie nawrócicie, to, to Niniwa zostanie zburzona, tak? W domyśle, jeśli się nawrócicie, to może czeka was ocalenie. Tam zupełnie nie ma promyczka nadziei w tym, co on mówi. Po prostu jakby tak powiedział, krzyżyk na drogę, nie? Tyle. czterdzieści dni macie i koniec, i zginiecie, tak? Bogu to wystarcza. Bogu to absolutnie wystarcza, tak? Niniwici się nawracają i to już w pierwszym dniu, czyli bardzo szybko, tak? Jonasz nie musiał drugi, trzeci dzień iść do, do drugich rogatek miasta po drugiej stronie, tylko już pierwszego dnia ci Niniwici się nawróca, nawracają. I, i, I myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy zobaczyli, że właśnie, że Jonaszowi, pomimo tego, że on tam nie zasiał nadziei, on tam zasiał wręcz coś odwrotnego, jakąś, jakiś strach, lęk, nie? Rozczarowanie, bezsens, pustkę. Ale nie udało mu się zniszczyć, zepsuć planu Pana Boga, tak? Nawet pomimo tego, że właśnie szedł z takim nastawieniem, nie? Że przywalę wam teraz, zobaczycie, nie? On głosił bardziej, bardziej jakby swoją perspektywę niż perspektywę Pana Boga, tak? E, e, kochani, Bóg ma plan dla każdego z nas, tak? I, i czytamy o tym w Biblii, że są to e, plany, że to są zamiary pełne pokoju, a nie zguby, cytując proroka Jeremiasza, czy, czy to, że Bóg chce dla nas życia obfitego, jak w Ewangelii Jana dziesięć dziesięć, prawda? E, I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy zobaczyli, że nawet jakbyś nie wiadomo jak pobłądził w swoim życiu, tak? To Bóg zawsze znajdzie rozwiązanie, tak? Zawsze możesz do Pana Boga wrócić i, i, i naprawdę, no cokolwiek byś w życiu nie zrobił, to nie jesteś w stanie zniszczyć planu Pana Boga, tak? On, on nie usiądzie, nie załamie rąk, nie powie, no nie, no to teraz to już koniec, nie? Nie. Bóg znajdzie rozwiązanie, tak? No i właśnie, pytanie kolejne, tak, czy, czy może nie jest tak, że, że poddajesz się jakiejś rozpaczy, nie? Że, e, że poddajesz się jakiejś beznadziei, myśląc, że no nie, że to już jakby za dużo nagrzeszyłeś, nie? Że, że już nawet Pan Bóg e, z ciebie zrezygnował. Czy nie ma w tobie takich myśli? Dzisiaj słowo nam pokazuje, że absolutnie nie jesteś w stanie zniszczyć planu Pana Boga, nawet jakbyś się bardzo starał, nie? Oczywiście w tym wszystkim jest też to pytanie o to, czy jesteś gotowy, no właśnie, wpaść w te głębie. Tak jak Jonasz został wyrzucony z tego okrętu, czy, czy jednak będziesz brnąć do tego Tarszisz, nie? Czy będziesz cały czas starał się od tego Pana Boga odejść? No bo to jednak jest ryzyko, zgodzić się na, na, na życie z Panem Bogiem, tak? Można próbować żyć po swojemu i, i, i wielu ludzi próbuje i, i po ludzku odnoszą sukcesy, więc na pewno, na pewno jest to jakiś wysiłek, trud, tak jak wspomniałem, jakieś ryzyko, by jednak próbować żyć w zgodzie z tymi Bożymi wskazówkami, tak, z Bożymi przykazaniami. To jest właśnie ta zgoda na to, że okej, okay, w pewnym momencie ja po prostu rezygnuję z siebie, z tej swojej ucieczki do Tarszisz i mówię, wrzućcie mnie w wodę, nie? Pan Bóg sobie jakoś to wszystko rozwiąże i poukłada. Ostatecznie rezygnuję ze swojego planu, chcę żyć planem Pana Boga. O tej potrzebie nawrócenia, zobaczcie, mówi nam też dzisiaj bardzo wyraźnie i drugie czytanie, i Ewangelia, tak? W drugim czytaniu Paweł mówi, czas jest krótki, tak? Czyli też pokazuje, że już teraz trzeba, trzeba zacząć żyć inaczej, już teraz trzeba się o to nawrócenie w swoim życiu postarać. On tam tak bardzo ładnie to rozbija w tym dzisiejszym fragmencie, nie? Że ci, którzy mają żony, to tak jakby byli nieżonaci, ci, którzy płaczą, radują się, nabywają, używają.
Należy nam jakby żyć przeciwnie, tak? Zrobić coś innego w swoim życiu. Chodzi oczywiście o, o, o samą perspektywę właśnie nawrócenia, przemiany życia. Oczywiście tutaj e, wszyscy kochani moi słuchacze już wiedzą, że, że nie może się nie pojawić tutaj element metanoi, tak? Czyli e, to, co właśnie Pismo Święte tłumaczy jako nawrócenie e, na polski. Natomiast samo słowo metanoja oznacza przemianę myślenia i to taką stałą, habitualną, przemienianie myślenia. Nawet można by w ten sposób, nie? Więc Paweł mówi tak, trzeba nam zmienić swoje życie, trzeba nam odmieniać swoje życie, jakby ad contra, nie? Agere contra, tak, tak mówił święty Ignacy z Loyoli, nie? Działać na, przeciwnie. I, i, i właśnie w tej Bożej perspektywie i trzeba nam to zrobić już teraz, nie? Już teraz nam się trzeba nawracać. I podobnie Pan Jezus, zobaczcie, mówi, już jest Królestwo Boże, tak? Nawracajcie się, to jest, to jest właśnie ten moment. I widzimy przykłady Szymona i Andrzeja, Jakuba i Jana, którzy natychmiast zostawiają swoje sieci, swoje łodzie, zostawiają właściwie całe swoje życie, nie? W jednym momencie przestają być rybakami, a stają się uczniami rabiego Jeszui, stają się uczniami Jezusa Chrystusa i zmieniają całe swoje życie, tak? Dlatego, że Jezus ich do tego wezwał. I kolejne pytanie dzisiaj będzie, będzie jeszcze tak, jeszcze to jedno. E, czy jesteś w stanie dzisiaj coś zmienić, nie? W tym momencie. Czy jesteś w stanie jakieś konkretne nawrócenie podjąć właśnie dzisiaj? Tak jak ci rybacy. Tak jak nas wzywa Ewangelia, tak jak nas wzywa drugie czytanie, nie? Czy to nawrócenie nie staje się tylko jakimś takim hasłem, które sobie powtarzamy od czasu do czasu, a tak naprawdę nie próbujemy go wdrożyć w życie. No i właśnie, wdrożyć nieraz bardzo, bardzo konkretnie, nie? Co dziś, teraz chcesz zmienić i jak to zrobisz? Yy, kochani moi, wracając jeszcze do pierwszego czytania, wracając do, do Jonasza, on nam dzisiaj trochę zamknie historię. Tam jest jeszcze jedna ważna kwestia, nie? Tam jest kwestia ewangelizacji tak naprawdę, no bo misja, y, którą Jonasz podejmuje, jest misją głoszenia y, tego, tego Bożego nawrócenia, nie? I teraz zobacz, twoja postawa ma wpływ na innych. To nie jest tak, że tylko ty się musisz nawracać, czy ja się muszę nawracać, ale to moje nawrócenie ma wpływ na świat, na rzeczywistość, która mnie otacza. Kardynał Ryś kiedyś w konferencjach o, o ewangelizacji mówi, że kerygmat, tak, czyli to, co głosimy, tak, prawda Ewangelii, Ewangelii, cztery prawa życia duchowego, tak, kerygmat nie działa tylko w jednym wypadku. Kiedy się go nie głosi.
To jest jego jedyna wada, nie? Kiedy się nie głosi kerygmatu, no to po prostu nie działa, tak? Zobaczcie, jak ważne jest to, byśmy się dzielili naszym doświadczeniem wiary, tak? Tak jak potrafisz, tak jak umiesz, tak jak masz możliwość w tym momencie, ale też znowu, no nie, nie ideologią, tak nie wiedzą z książek, ale właśnie tym doświadczeniem Pana Boga, jakie masz, nie? To jest kerygmat, on jest, on jest żywy, on jest oparty o życie. I teraz, no właśnie, czasami to może też być tak, że, yy, że będziesz mógł się podzielić tylko tą swoją wiarą, tą swoją wiernością Panu Bogu, pomimo braku doświadczeń. I to też jest dobre świadectwo, nie? To też jest dobra ewangelizacja, tak? I Bogu to wystarczy, tak jak mu wystarczyła ta rozczarowana postawa Jonasza, zobaczcie. Kochani moi, yy, tak, myślę, że słowo, podsumowując, słowo nas dzisiaj prowadzi do tego, że, że każdy z nas potrzebuje się nawracać i to potrzebuje robić to już tu i teraz, w tym momencie. Yy, Dwa, że nie da się na, nie uda się nam zepsuć planu Boga, że On zawsze ten swój plan naprawdę przeprowadzi i znajdzie sposób na rozwiązanie. I trzecia kwestia to jest to, że w tym planie y, mamy naprawdę bardzo ważną rolę do spełnienia, tak? Że Pan Bóg naprawdę nas bardzo potrzebuje i ufa, że znajdzie w nas sprzymierzeńców, że zrozumiemy Jego miłosierdzie względem świata i razem z Nim będziemy tę miłość i to, to miłosierdzie ogłaszać i, i wprowadzać w ten świat, także w doświadczeniu. Czego i sobie i wam życzę. Do zobaczenia, kochani, za tydzień. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.